Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj, żeby zaprezentować Państwu najnowszy nabytek, jaki pojawił się w Gdańsku, zabytkowy tramwaj typu sto dwa N A. Takie tramwaje kursowały regularnie na linii w Gdańsku do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Przy ogromnym przychylności pana prezydenta Macieja Lisickiego oraz wkładu Z K M Gdańsk udało nam się pozyskać z Wrocławia właśnie ten egzemplarz, który jest sprawnie techniczny i do, do ostatniego dnia, do sprowadzenia, który, e, nastąpił kilka dni temu, jeździł normalnie liniowo. Więc ten tramwaj cały jest na chodzie, jakbyśmy chcieli, to dzisiaj byśmy mogli już nawet na szóstkę czy piętnastkę puścić <laughs> bez problemu. Oczywiście, e, nie to jest zamysłem. Zamysłem jest tak, że zabytkowe tramwaje w Europie i na świecie cieszą się coraz większym zainteresowaniem wśród mieszkańców czy wśród turystów. Świadczą chociażby nasze dwa historyczne tramwaje w Gdańsku typu M czy typu Bergman, które wyjeżdżają okazjonalnie.
Ja się bardzo cieszę, że nam się udało tą, e, e, to ściągnięcie tramwaju N A do Gdańska doprowadzić do szczęśliwego końca. Tutaj duże podziękowanie dla firmy Z K M, dla której, no, nie ma co ukrywać, jest to, tak można powiedzieć, czysty koszt. Oczywiście są pewne, e, względy reklamowe, prestiżowe, że, że taki tramwaj jest w Gdańsku. Niemniej z punktu widzenia firmy, która zajmuje się zawod-, zarobkowo przewozem pasażerskim, taki tramwaj to jest dodatkowy pewien koszt, który trzeba tutaj w zajezdni, e, i miejsce znaleźć, i go wyremontować, użytkować. Także podziękowanie dla Z K M-u za to, że potrafi dostrzec wartość w tych starych, zabytkowych pojazdach.
Przepisowy dzwonek, pierwszy styk jazdy. Bus załączył jazdę. Rozganiacz blachy bydła. Jazda. Silnik turboodrzutowy.
Za nami jest jeden
Za nami.